No to lecimy. W górnym prawym rogu na niebiesko Rogue oczywiście, z Korei Południowej. No jeden z najlepszych zergów w historii. I tutaj drugi najlepszy zerg w historii, przynajmniej jeżeli chodzi o wygrane, bo tak zazwyczaj tym się kieruje. Dark, ale różnica między <clears throat> Darkiem i Rogue'iem jest naprawdę niewielka. Serral ich oczywiście odstawił, jeżeli chodzi o wygrane na turniejach StarCraftowych, ale na miejscu drugim, trzecim mamy Rogue'a i Darka. Rogue już wrócił z wojska. Rogue oczywiście z teamu Falcons, natomiast Dark z teamu Talon aktualnie. Pora zobaczyć, który koreański zerg pozostanie w turnieju. Jak tam forma Rogue'a, jeżeli chodzi o ZVZ. No bo Dark to wiadomo, że cały czas dość mocny zawodnik, ale pamiętam wiele, wiele ich pojedynków, gdzie oczywiście były zacięte spotkania. Siema Rob, witam mocno, buongiorno. Jakie plany na weekend? No na razie wykrzyknik harmonogram, tam jest jeden plan chociażby, czyli no ten turniej jeszcze będzie jutro. Jutro ostatni dzień tego turnieju, w niedzielę jeszcze nie wiem, czy w końcu będzie Age of Mythology Retold na streamku grane. Zobaczymy, czy może jakiś turniej się jeszcze trafi. O, Hastor, super. Mega dziękuję, Hastor, pozdrawiam. Dziękuję za Twitch Prime'a. Doskonale. Aha, czyli w Zero Space to będzie jakiś tydzień, czy tam weekend demo. A, i każdy będzie mógł zagrać z tego, co widzę, dobra. Spoko, ciekawe, ciekawe. Co tam z tej bety u nich wyjdzie? Ej, co my oglądamy? <laughs> Tak sobie teraz uświadomiłem. To jest szybka złota baza na 11 dronach Maslinga robi Rogue. No i szanuję, bo Rogue to jest wariat, no. On jest geniuszem. Jeden z najlepszych graczy w historii, bez wątpienia. Przez pewien czas pewnie nawet najlepszy, no ale wiadomo, potem Serral się wynurzył. <clears throat> 11 dron i same lingi. No i to każdy potrafi to zrobić, to zagranie. Jakby go tak chwilę pouczyć, to byłby w stanie, no ale wykonanie Rogue'a może być tylko jedno i jeszcze przede wszystkim dobranie tej taktyki w odpowiednim momencie na odpowiedniego zawodnika, na odpowiedniej mapie. Wchodzimy, wchodzimy na rampę, trzeba to zdobyć. Drony do obrony wyciąga Dark, dryluje nimi przez królowe, przez zerglingi. No Dark ponosi niemałe straty, ale jeszcze i tak ma więcej dronek niż jego rywal, no ale piękne wejście Rogue'a, rewelacyjnie, Spine Crawlera teraz, część lingów Spine Crawlera, część lingów lingi na lingi, no i proszę. <laughs> No rewelacja. Niecałe 4 minuty ten cały pomysł Rogue'a trwał i już punkcik wędruje na jego konto. No i to jest, no tak dla takich gier właśnie się ogląda takie turnieje.
Doskonale. W górnym lewym rogu mamy Darka, w dolnym lewym rogu Rogue'a. Rogue oczywiście od razu 12 pula tutaj zagra, on co on się będzie szczypał w jakieś makro z Darkiem. Dark akurat pewnie normalnie postawi swoją drugą bazę, no chyba że spawning pool. Nie, nie, nie. Leci ekspandzik, no i pięknie, no. Ciekawe, czy wyciągnie drony do ataku, no. Ale to by było cudowne, jakby takie best of five niecałe 10 minut zagrał i na każdej mapie właśnie jakieś takie podstępy stosował Rogue. Może tak się to skończyć. Doskonale. No i teraz zwróćmy uwagę, czy będzie drona jechać do drugiej bazy. Jedna drona. No nie, ja widzę, ile on dron zaznacza. Tu nie ma przypadku, on wyciągnie więcej dronek. To już może się skończyć tylko w jeden sposób. Drony do ataku. Najpierw 3, żeby zamienić się w spine crawlery, ale kolejne też będą wyciągane za chwileczkę. Tak jest. No i ile zostawi w bazie? 3 drony zostawi w bazie, żeby jeszcze mieć dostawę minerałów na kolejne zerglingi. No i tam na te spine crawlery też, chociaż już ma sporo surowców oczywiście odłożone. Nie ma przypadków. Rura. A i zobaczcie, że teraz Rogue nie chce pokazywać, że jakieś lingi jeszcze biegną z jego bazy przez momencik. Lecimy. Jaka będzie reakcja Darka? Jestem ciekaw. Nie anulował swojej drugiej bazy. Ja do drony. Nie widzi tego Dark do końca. My za to widzimy wszystko. Doskonale. Ależ taktyki. O, już jedna drona padła. No, to jest błąd Darka. Nie upilnował. Doskonale. I te drylowanie, i te drony. O Jezu, jeden i drugi się wbija dronami w drony. Potężne obrażenia. Stopa użył chyba Dark. O kurczę. O, kaskader. Ja nie wiem, czy w sumie to mądre, że Dark teraz atakował spine crawlery. Oj, panie Darku, panie Darku. Drony muszą uciekać. Wszystko jest zabezpieczane. Tu jeszcze jakieś kolejne lingi Rogue'a biegną. No jak na moje to Rogue wygrał, ale co ja tam się znam. Dark biega jak kurczak bez głowy. O, uciekamy, uciekamy. Ale może kliknie dronę jakąś jedną. No, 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 tym kręgowijem go. Kręgowijem. Już jeden schodzi z rampy. Tutaj chyba bliżej trzeba go zakopać, żeby te z góry go osłaniały. A tam w sumie Rogue Dzida uznał. Walczymy. Bo będzie na kontratak leciał Dark. Szalony. Piękna ta rozgrywka jest po prostu. Rewelacyjna. Też drugi punkt dla Łotrzyka. Kolejna mapa trwała około 3 minuty. Cudownie. <laughs> Po staremu go tak rozpracował.
I kolejna mapka, no jest pięknie, fantastycznie. Dark oczywiście na czerwono, Rogue na niebiesko. Tym razem pohamował swoją fantazję i ofensywę Rogue. Zrobił najpierw ekspansję, potem spawning poola, potem ekstraktor. Analogicznie Dark. No na tej mapie ciężko byłoby tak szybko się chyba pokonać, ale nigdy nie wiadomo. Dark asekuracyjnie robi spawning poola, który już jest wstępną barykadą. Rogue wraca do formy. No ciężko po tych dwóch mapach to stwierdzić, ale jest coś takiego ciekawego w jego grze. Ale nie spodziewałem się tego, że tak szybko to będzie wyglądało. No, kolejny mecz to też będzie ZVZ swoją drogą. Między Shinem a zwycięzcą tego starcia. No i niby Dark faworyt, nie? Ale Rogue jest niezłym cwaniakiem. Nie znaczy, że musi wygrać to starcie, ale ma duże szanse na pewno. Wystarczy, że wygra jedną z trzech map teraz. A może wystarczy już wygranie tej jednej. Może mu się uda. Królowe, jak widzimy, schodzą i... No i gdzieś idą tutaj. Lair zagrany przez Rogue'a wcześniej. Do tego Roach Warren Evo Chamber. No Evo Chamber każe nam sugerować, że raczej nie będzie to taki najszybszy możliwy atak z użyciem karakanów, tylko jeszcze zrobi jakieś +1 do jednostek zasięgowych zapewne. Ewentualnie pancerz. Na Mutaliski mała szansa, ale nie zerowa. No i analogicznie widzimy, że Dark, chociaż on co prawda zrobił trzecią bazę, ale też robi już Laira. I Roach Warren, no dobra. Jak równocześnie zaczęli ulepszenie do jednostek zasięgowych do ataku, no. Podobnie myślą, ale nie tak samo. Rogue ma szybszy lair. No i teraz będzie odpowiedź na pytanie, czy to jest właśnie Nydus. Szybkość do Roachy. <clears throat> Może zrobić zarówno trzecią bazę, jak i Nydusa. No i właśnie, znaczy jest ten Nydus, a trzeciej bazy jeszcze nie ma.
Odlatuje trochę Overlordem, idzie, a raczej śledzi go inny Overlord Darka. Może tym podlecieć, może tutaj zrobić takiego Nydusa taktycznego, może gdzieś indziej zapuści go jeszcze na wrogie tereny. Cały czas nie ma trzeciej bazy, ale też pamiętajmy, że Dark nie wie o tym, że tej trzeciej bazy tutaj nie ma. Przynajmniej póki co, no bo widzimy, że leci Overseerem. <laughs> Tak, już wchodzimy w late game w tej czwartej, piątej minucie rozgrywki. Changelinga na pewno złapie Rogue, jest za dobry na to, żeby go nie złapać. No i teraz też myślę, że bardzo dobre przytrzymanie wrogiego Overseera w ryzach. No i tutaj właśnie w tym miejscu, gdzie wskazywałem, raczej będzie Nydus, no bo jest to miejsce, którego Dark po prostu nie widzi. <laughs> Dark robi roache. On się już spodziewa, że to jakiś podstęp prawdopodobnie jest. No i zobaczmy, no albo wejdzie, albo nie wejdzie. Szybkość do roachy będzie zaraz gotowa, więc okienko czasowe jakieś tutaj uderzy na pewno Rogue. Pytanie, czy będzie w tym wszystkim zwycięzcą i czy będzie skuteczny. Oj, nie najlepsze pierwsze uderzenie. Królowe idą. Jest ich całkiem dużo. <laughs> Zaraz będą absorbować obrażenia. Transfuzje też oczywiście są arcyważne. Nie wiem, czy tak dobrze ich używa Rogue w tej chwili. Ale nie, no trochę używa. I teraz sobie chyba powinien wycofać Roache na tył, żeby te królowe absorbowały obrażenia, a nie jego Roache. No, dyskusyjna batalia Rogue'a. O, chyba niestety. Water tym razem został zatrzymany. <laughs> Niecałe 6 minut. I cyk, punkcik dla Darka. Dobra, lecimy. Dark na czerwono, <laughs> Rogue na niebiesko. Widzę, że Rogue znowu pokusił się no, o takiego całkiem szybkiego spawning poola, ale jednak jest ekspansja, więc to nie będzie jakieś szaleństwo z dronami. Nic z tych rzeczy. No, lecą, lecą lingi. Dobra, witamy, witamy. Tak, <laughs> podobno książę Danii. Max Pax, ale no wątpię. Na miejscu Rogue'a zrobiłbym w ciemno bezpieczne otwarcie, a Dark pewnie zrobi jakiegoś cheese'a, pisze Cupertino. No nie ma gwarancji nigdy na tym poziomie, ale oni się tam minimalnie próbują wyczuwać. No średnio, średnio, średnio to Rogue'owi na razie wychodzi. Nie zniszczył żadnej drony, chociaż 3 lingi. Oho, jeden link za 4, no to tak słabo. No chociaż jedną dronę teraz urwał. Nic fantastycznego, no ale chociaż tyle.
Oho, coś laguje. Pytanie, czy to u mnie? Oho, to chyba było u mnie. Albo lag Battle.netu jakiś magiczny. <clears throat> Ale już się uspokoiło. Shanger Gamer, no szybkie gry były. <laughs> Bardzo szybkie gry były. Więc szybko rozegrali. Pierwsza, druga mapa to łącznie trwały tam z 6,5 minuty. Trzecia mapa nieco dłuższa, bo około 6 minut. I jedziemy dalej, bez zatrzymywania. Dark gra bardzo szybki lair. Zwróćmy uwagę, że nie robi nawet metabolic boosta. O, szybko, szybko, szybko uznał. Kto wie, może jakieś mutaliski zagra, chociaż przeczyłby temu fakt, że robi to ulepszenie teraz do jednostek zasięgowych do ataku. Ze strony Rogue'a mamy pancerz. O, on jeszcze Laira nie zaczyna, Rogue znaczy. Zrobili chociaż roache. Na trzeciej mapie były roache. <laughs> Na pierwszej i drugiej nie bardzo. No tutaj słusznie goni przeciwnika. Chciał mu wyłapać Overlorda, ale to nie jest takie proste zadanie. Może Overseer ewentualnie by padł. Dark widzi, że jeszcze właśnie nie jest gotowy lair, więc może w miarę spać spokojnie. Trzecia baza gotowa. No ciekawa interakcja, bo wygląda, jakby Dark teraz dla odmiany chciał zrobić takie mocne lądowe, roachowe uderzenie, natomiast Rogue będzie się bronić. No i w dobrym momencie przestał robić drony Rogue. W dobrym momencie oczywiście też zaczął robić roache. No nie wiem, czy ten atak Darka ma rację bytu, zobaczymy. Albo oczywiście wejdzie, albo nie wejdzie. Lingi próbują kontratakować, trochę zagrać na czas. Hatcha nie gotowa. Rogue widział Overlordem, co do niego idzie, więc teraz tylko się musi przygotować na uderzenie. Ale chyba będzie mieć wystarczająco. Oj, tutaj 4 roache jeszcze są oddzielone od stada. Dark wykorzystuje prędkość, jaką już opracował. Ale jednak zerglingi rzucają się do akcji. Bardzo przydatny będzie ten pancerz dla Rogue'a, bo teraz zerglingi nie padają na dwa uderzenia, tylko z powrotem na trzy. O, i te Ravagery nie są atakowane, dziwne. No tak rozciągać próbuje Dark, ale to się chyba nie może tak jakoś idealnie skończyć. Dark z powrotem wraca do robienia dronek. Spire zagrany przez Darka. No, Spire go może jak najbardziej uratować. Pytanie, czy Rogue nie zaatakuje cwaniak. Zobaczcie, że on cały czas robi roache, nie? On w zasadzie robił drony do tych tam 40, no do 50 powiedzmy tam, czy 49 i od tego czasu robi tylko roache, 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 więc jeżeli zaatakuje za chwilę, czyli za jakieś no tam 10-15 sekund, może 20, może 25 góra, to będzie idealne okienko czasowe, żeby wjechać w Darka. Czuję tę siłę Rogue'a, ten podstęp, ten skandal. Musi chyba już teraz iść, nie? No tak. Dokładnie. Ruszył. Ostatni dzwonek, ostatnia chwila, żeby zaatakować przed mutaliskami. Zobaczcie, że Dark specjalnie odkłada surowce właśnie na te jednostki, ale no ciężko, ciężko. O, znowu coś przycięło, niepewnie. Zobaczmy, czy wygrał. Tym prostym sposobem Rogue znowu. Nieprzyjemne zagranie. Zerglingi od tyłu. A przede wszystkim masa się Rogue'owi zgadza. Chociaż dostał trochę korosywami. Chodzi dalej. Nie no, dalej czuję tę siłę Rogue'a. Jest masa, są posiłki, jeszcze flanka od dołu leciutka. No fantastycznie wyszło. Siadło, weszło, działa. <laughs> Może granie z Rogue'iem to jest jakiś koszmar, on po prostu gra, jakby mu nie zależało, ale no jednak wygrywa. W sumie czymś takim też się charakteryzował Dark na ogół. Tak historycznie. No i proszę, no. I mięciutko, niecałe 20 minut, pełne best of, no może nie pełne, ale jednak best of five.
I mamy triumf zawodnika teamu Falcons. Sokoła tutaj ładnego zrobił Rogue, zaraz będzie dalej latać i łapać zergów, bo zaraz zagra na Shina jeszcze z ZVZ. <laughs> Ja już sobie Shin myśli po zobaczeniu tego pojedynku, bo z pewnością się przegląda, żeby wiedzieć, czego należy się spodziewać. GG. Dark odpada z turnieju. Rogue oczywiście idzie dalej, no. Ładne, ładne te zwycięstwa Rogue'a. Znaczy, no, sensowny graczy pokonuje. Jeżeli chodzi o styl, no to już można debatować. GG. Najważniejsze, że działa.